Russell, Russell, Russell. Russell, Polish Rangers. Polish Rangers. Atakuje. Panie Russell, co pan tutaj zaplanował? Pan Russell zaplanował, słuchajcie, atak hybrydowy. Tuneluje sobie Yetiaczkiem i Elektrodragonem. No i zobaczymy, jak mu to pójdzie. Super W B już dorzucony. Tak, ależ tutaj wybuch na styku tym zasięgiem, żeby rozwalić ten mur, ale się udało. No i teraz królowa będzie tutaj spacerować, no tylko zobaczmy, jak ona sobie tutaj pójdzie, no ale wygląda, że bez problemu na T H pójść powinna. E, dziękuję, dziękuję Soldier, Toy Soldier. A czemu to tak się przesunęło? O, teraz chyba dobrze. T H ubite, słuchajcie, i królowa ma się dobrze i spaceruje dalej. Teraz orzełek namierzył królową, na szczęście nie aniołki, więc, więc spokojnie może sobie kontynuować. Oj, ten super W B to chyba niekoniecznie, niekoniecznie w to miejsce, ale, ale no królowa teraz podejdzie pod Wardyna, e, więc pewnie kolejny rage za chwilę będzie leciał, ale idzie już hybryda, heal dorzucony, royalka razem z tym wszystkim tutaj, z całym składem. No i teraz wjeżdża tutaj pod to Multi Inferno, królowa się utrzymuje, królowa się utrzymuje nadal bardzo dobrze, niezużyte ability, więc królowa będzie pomagała w tym momencie. Super gobliny i hogi, czyli tutaj zabezpieczenie było przygotowane, ewentualne, gdyby coś poszło nie tak. Były super gobliny z hogami w C C, więc można było zawsze zmienić tutaj na blimpa, ale ta hybryda idzie, idzie, słuchajcie, pięknie, idzie pięknie, idzie tutaj cudownie. Zobaczmy, teraz ta końcówka, tutaj mocno, te dwa single inferna, ale hogów zostało dużo. Królowa jeszcze z ability. Zobaczmy, Royal Championka już tego ulta nie ma, ale teraz, no tutaj, ależ tu zaminowane, ależ tu pułapek, ale to są trzy gwiazdki. Triple Star! Ależ otwarcie! Ależ otwarcie, słuchajcie, od Polish Rangers. Trójeczka od Russella. Brawo, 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 brawo. Hamilton odpowiada, odpowiada Hamilton na Matełkę. I Mass Hog, Mass Hog, Lighting Mass Hog, słuchajcie. Lighting Mass Hog. Zobaczmy, co tu się wydarzy. Co tu się wydarzy? Jak to tutaj pójdzie? Lightningi już poszły. A Earthquake dorzucony, C C wyeliminowane. No ale to tylko C C. Nie, tu nic, żaden inny budynek? Czy tutaj jakieś budynki, coś tu było w sumie, więc coś tu zostało wyeliminowane. A teraz dwa Ice Golemy, a będzie Super W B dorzucane i tutaj będzie próba wejścia na te dwa Scattershoty.
Oj, to ciekawe, ciekawe, ciekawe. Eee, I jest ten mur otwarty, royalka również dorzucona, więc tutaj wszystko i wszystko jedzie, wózek jeszcze do tego wszystkiego, więc no mamy taki dość solidny kill squad, e, trzech herosów plus e, wózek, który mają za zadanie przebić tutaj e, i e, wyeliminować e, te e, scattershoty i dostać się również do T H. Oj, no to jest też ciekawie wyglądające, ale teraz tornado łapie ten wózek, e, no ale będzie pewnie jechać dalej, będzie pewnie jechać dalej, chyba że tu królowa odpali T H, nie. Już T H teraz odpalone, ale sfrizowane. Wózek się przebija, wózek dojeżdża, a w wózku pewnie super gobliny, pewnie super gobliny, tak, nawet same super gobliny i super W B. Ale super W B nie otworzyło żadnego muru, ale zobaczcie, no tutaj jest baza, no, rzekłbym zamielona już. Rzekłbym już zamielona. No powiem, że będę bardzo zdziwiony, gdyby tutaj się wydarzyło cokolwiek innego jak trzy gwiazdki. Po tym starcie to jest absolutnie, absolutnie, absolutnie zmiażdżona baza będzie, słuchajcie, absolutnie zmiażdżona baza tutaj będzie. To jest cała chmara hogów, cała chmara hogów, która żyje, to jest oj, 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 oj. To jest G G, to jest piękny atak od Hamiltona, to jest, to jest trójeczka. Jest odpowiedź, jest odpowiedź, kochani, jest odpowiedź. Zobaczcie, ile tych hogów zostało, zobaczcie, ile tu tych hogów jest. To jest ogromna, ogromna grupa tutaj tych świniaczków jeszcze, jeszcze po prostu pozostała nas e, w tym ataku. No i teraz wyczyszczenie tylko tych budynków, e, a tego składu e, czyszczącego, no jest ogromna też ilość, no ale same te hogi by to wyczyściły w trzydzieści pięć sekund bez najmniejszego problemu. <laughs> No myślę, że tutaj nie, tutaj nie można mówić o szczęściu. Tutaj, tutaj był absolutnie e, Sebastian Piast hybryda, e, plus tutaj będzie tunelowanie e, royalką. Nie, a poszło pięć lightningów, to poszło? Tak, poszło pięć lightningów, nawet nie zauważyłem, tak szybko rzucił. E, myślałem, że to jeden lightning i, e, i, i, i Earthquake, ale tutaj poszły, poszło pięć lightningów. Hogi tutaj dorzucone, żeby tą Teslę tutaj wyeliminować i się to udaje. I się, i się to udaje i królowa ma za zadanie maszerować w stronę T H. No ale zobaczymy, czy to się uda. A bo tutaj te budynki, no kto wie, kto wie, kto wie, jak to pójdzie.
No właśnie, ta królowa tam nie będzie wcale chciała wchodzić. O, weszła! Co? A to jestem troszkę tutaj. No ładnie, no ładnie mu to wyszło, ale to... Ojej, no to jeżeli tak na tym opierał atak, to... No... No odważny chłop, no odważny chłop, trzeba powiedzieć. Odważny chłop, że jeżeli to był plan na takie wejście, no ale się udał, no udał się, słuchajcie. Królowa weszła, to tornado wiele jej nie zrobiło, no yy, za chwilę tutaj będzie musiał frizować, tylko żeby się nie zagapił, bo puszcza hybrydę w tym momencie, żeby mu tutaj z oczu nie zginęła ta królowa, bo za chwilę, ojejku, ależ nie fart. Królowa łapie lawę, ajajajajaj. Oj, nie trafił z frizem. Uuu. Szybko te krety, szybko te krety. O, dobrze, przełączyło się, królowa żyje, królowa żyje, królowa żyje, królowa ma się dobrze. Królowa żyje, królowa ma się dobrze, rojalka żyje, rojalka używa ulta, strzela, poszło, inferno oberwało. Od zewnątrz, masa, masa yy, wizardów, królowa żyje, hogi jeszcze żyją, yy, ogromna rzesza kretów również żyje. To są trzy gwiazdki, hello! To są trzy gwiazdki, kolejna trójka, pięćdziesiąt dwie sekundy, no nie, no to są trzy gwiazdki, tutaj się nic nie wydarzy. Oho, ho, ależ nam się wojna trafiła, ależ nam się tutaj starcie trafiło. A przypominam, to faza playoff e, naszego e, turnieju e, Mistrzostw Polski, więc no, tu już nie ma słabe uszy, tu już nie ma, nie ma, słuchajcie, obijania się, tu już jest czołówka polskiej sceny Clash of Clans. No i pokazują nam to dzisiaj, pokazują nam to dzisiaj Sebastian Piast, brawo! Ricky Rez leci. I mamy... I mamy atak elektro od Ricky Reza. O, to jest pewne zaskoczenie. E, myślę, że większość nas się spodziewała jakiegoś lawaluna tutaj. E, ale nie. Tutaj decyduje się na elektryki. Widać, e, baza e, spasowała mu właśnie pod taki oto skład. No i zobaczymy. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Poszły. Poszły, słuchajcie, już elektryki. Królowa od dwunastej tam będzie tunelować. Tu od dołu jeszcze Yeti. E, pomaga jeszcze tutaj tą Teslę. Nie, nie ukąsił tych Tesli. No ale one oczywiście zaraz padną e, po jakimś tam strzale e, jednorazowym od e, któregoś z elektryczków. E, teraz freeze dorzucany, leci blimp. E, wychodzi C C w tym momencie. Poison dobrze rzucony, złapał te super miniony. Oj, dobrze ten atak wygląda. Dobrze ten atak wygląda. Tu jest jeszcze rojalka. Tu jest jeszcze rojalka. Oj, oj, oj. Trójeczka.
To jest trójeczka kolejna, słuchajcie. Ale to co tu w ogóle się wyprawia? Co tu się wyprawia? Trójka za trójkę, cztery ataki, cztery trójki. Wow! Wow! Tyle mogę powiedzieć. Hał! Ależ tutaj kolejny mocarny atak, słuchajcie. No zobaczcie tych elektryków. Zostały cztery elektryki do końca. No to jest naprawdę niezły wynik. Co tu Matełko wymyślił? Matełko wymyślił, słuchajcie, też Mass Hog z kill składem. No to zobaczymy. No tylko, że tutaj troszkę trudniej to może wyglądać, bo on tu chyba będzie wjeżdżać chciał na T H, a tam na koniec zostaną dwa scattershoty. To może być... To może być trudne. To może być trudne. Patrzymy. Już idzie Ice Golem, idzie Golem, idzie Super W B, idzie Król. A tu jeszcze Ruda będzie pewnie dorzucona, czy nie? Tak, będzie dorzucona do pomocy, do ubicia tego C C, już C C praktycznie wyeliminowane, ale zostały super miniony. Halo, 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 super miniony w akcji. Królowa, gdzie idzie królowa? Królowa wchodzi do środka teraz. Dobrze, super minion. Jeszcze, jeszcze, jeszcze trzymają się. Jeszcze się trzymają. Poszły hogi, poszły hogi. Królowa ubija. Królowa ubija. E, no ale właśnie, no tu jest dużo, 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 słuchajcie, tych budynków zostało. Bardzo dużo tych budynków zostało. Teraz blimp dorzucany. Nie wiem, czy minimalnie nie za późno ten blimp. Czy minimalnie nie za późno? Healuje tutaj błyskawicznie to wszystko, ale no właśnie, no to już tam zdechło. No nie, no tu dwa scattershoty na koniec, to... To nie mogło się udać. To nie mogło się udać. Nie, nie, nie. To nie, to moim zdaniem nie mogło się udać w ten sposób. Tutaj ta końcówka, widzicie, no tu ta końcówka no była za mocna, no. On musiał, wiadomo, na początek się healować tutaj, no ale tutaj przecież ten scatter shot a, i tutaj, no więc jakby te hogi nie poszły, czy poszła grupka tutaj, momentalnie zginęła. Druga grupka, która wyparowała cała w tym miejscu po ataku.
Po ataku. No i procent też nie będzie jakiś e, zbytnio wysoki, słuchajcie. Bo tutaj mamy na razie raptem sześćdziesiąt parę procent. Jeszcze jest to Yeti, jeszcze jest Warden, jeszcze tu coś dobije. A sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt siedem, a, no sześćdziesiąt osiem. No i to jest koniec. To jest koniec. siedemdziesiąt jeden procent od Matełki. No, no. No tak mnie tu zastanawiało, że to chyba nie tak do końca była dobra baza na, na ten skład. Tak mi się wydaje, no. No ale mogę się mylić, no. Po prostu ta końcówka była za mocna. Tutaj trzeba Wardena było wcześniej użyć. Heale też trzeba było. No, Lordziku. O proszę, a jednak ktoś... Arek? A przecież ty miałeś. To sobie zresetowałeś właśnie followka, jeżeli odfollowowałeś i zafollowowałeś. To sobie czas zresetowałeś właśnie. No. Dragony. Dragbat od Lorda. Dragbat od Lorda. No i zobaczmy. Tutaj też początek istotny od herosów. Co herosi zrobią? A co ja będę jadł czas? <laughs> I teraz ogórek? Nie, Lordzikowi tego nie życzymy. Nie, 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 nie. Co wy? Nie bądźcie tacy. Nie, nie życzmy nikomu ogóra. Nie życzmy nikomu ogóra. To jest polski turniej, tu trzeba wspierać wszystkich. Miszle! O, dziękuję, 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 dziękuję. Witamy w ekipie, witamy w rodzince. O, proszę, Awek, dziękuję. A jednak nie wszyscy mieli. Jednak nie wszyscy mieli. No, ładnie stunelował. Ładnie stunelował, słuchajcie. Ładnie to jest stunelowane. Trzy super miniony w C C. Balony tam oberwały solidnie, ale no teraz oczywiście super miniony nie mają żadnych szans w starciu tutaj z dragonami. No ale patrzmy, jak te smoki polecą, bo zlatują troszkę w dół, odlatują w dół. Oj, oj, patrzmy, patrzmy, patrzmy. Poszły, poszły dwa do środka. Reszta już będzie leciała na zewnątrz. Oj, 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 oj. Nie patrzę.
No niestety, mamy ogóra. To się już nie naprawi. To się już nie naprawi. Bejtuje, zobaczcie, sprytnie to próbuje ratować. Próbuje to ratować, słuchajcie, bejtując T H tymi batsami, no ale batsy już wyparowały. Batsy już wyparowały, a ten smok i tak nie poleciał na T H. Uuu. A co nam pozostaje? Nie sądziłem, że w tym meczu, że w tym meczu będzie taka sytuacja, no ale
Ogórek, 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 zielony ma garniturek i czapkę i sandały. Zielony, zielony jest cały.
myślę, że myślał, że obleci to bez problemu, no. No co zrobić? Lord broni, Mieszko atakuje. Patrzmy, co tu się będzie działo. Tu też mamy dragony. E, tu też mamy dragony. Tutaj widzimy przygotowanie, przygotowane już pod royalkę. E, to Single Inferno, W T i to A D. Tutaj royaleczka będzie wjeżdżała zaraz. No, tylko... Oj! Już myślałem, już się przestraszyłem. No i właśnie to się wydarzyło. Czyli wyeliminowanie tego segmentu. Król sobie bardzo ładnie odcina od góry. Teraz z golem i dwa super W B. Uj, tu jest próbencja, słuchajcie, wejścia na... Ale królowa pójdzie za C C. Królowa pójdzie za C C, ale mur jej otworzyło. Mur jej otworzyło. Poison, poison, byku. Rzucił. Rzucił. I królowa wchodzi na T H. Uuu, początek niezły. Początek niezły. Już wiemy, że nie będzie tu ogóra na pewno. Bezproblemowo. T H ubite. Królowa. Oj, dlaczego nie odpalał ability? Dlaczego? Ach, kurczę, no przecież wiedział, że T H wybuchnie. Ona miała tak mało H P już. Oj, szkoda, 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 bo jeszcze ten X-Bow był, był bity przez królową. Spokojnie jeszcze ten X-Bow e, udałoby się uwalić.
A tak, no nie wiem, no tu też te smoki, zobaczcie, one mają tendencję do wylatywania, no jednak to musi być wszystko idealnie odcięte, no i to multi-inferno tu w środku, no ciężko, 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 ciężko. Żeby tutaj, żeby tutaj weszły trzy gwiazdki, słuchajcie. Gdyby ta królowa, no jeszcze może tam to właśnie tego X-Bowa tam ukąsiła. A tak braknie. Będzie niezły atak, będzie niezły atak, słuchajcie, ale braknie, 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 braknie. Tu cztery smoki co prawda jeszcze zostały, ale no one nie mają H P za dużo, one nie mają H P. Tutaj jeszcze jeden strzał od orzełka i większość tych smoków wyparuje niestety. Chyba że podlecą tak, że no bum, bum, bum. No nie padły jeszcze, jeszcze nie padły. Jeszcze nie padły, jeszcze walczy, jeszcze walczy. Najlepszy budowniczy S A X. Jeszcze, słuchajcie, walczy, no ale teraz już królowa. Bang, bang. Warden już też nie da rady. osiemdziesiąt cztery procent, osiemdziesiąt cztery procent. No, kochanie, jak coś obiecuję, zawsze dotrzymuję słowa. Wiesz co? Dobrze, High of Pepsi, słuchajcie, i mamy Lava Loon, Lava Loon i... No i co tu będzie? Co tu będzie? Jaki to będzie atak? Czy to będzie atak mocarny? Taki jak widzieliśmy w tych pierwszych czterech podejściach, to były mega mocarne ataki. Później niestety, no troszeczkę nam to zelżało i już tych trójek tak yy, seryjnie nie, panowie nie robią. Ale, ale, no tu każdy atak, tu każdy atak jest mega ważny. Bardzo ładne stunelowanie, królowa prowadzona w stronę T H. Idzie jak po sznurku, słuchajcie, idzie jak po sznurku. No i co dalej, co dalej? No wejdzie królowa, wejdzie, nie ma innego wyjścia. Wchodzi, tylko czy pójdzie na T H? Czy pójdzie na T H? Zobaczmy, tutaj król odcina. Teraz wychodzi C C. Lawa, hunterki. Król tam sobie chyba już nie poradzi. Król już tam będzie ubijany. No a królowa wchodzi teraz na T H. No ale zobaczmy, bo tutaj co tu się wydarzy? Czy strzeli? Czy strzeli w T H? Oj, niedobrze, strzeliła w T H przed tym, zanim lawa do niej podleciała, więc królowa no nie przełącza się. O, to ciekawie, dobra. Czyli ubiła T H. I teraz spokojnie mogła się zająć lawą. Więc jest dobrze. Jest dobrze, cały czas wygląda to e, obiecująco, cały czas wygląda to e, tak, jakby miało być zaplanowane i chyba tak jest.
Że taki tutaj był plan, żeby królowa spacerowała tak, spaceruje. Teraz dorzucony Stone Slammer na orzełka. W slamerze będzie zapewne jakieś dragony, balony. Zobaczmy, chociaż royalka teraz na królową. Oj, dragon się nie fokusuje na królową, sfokusował się, sfokusował się, ratuje royalkę. Uuu, dobrze to wygląda. Królowa tutaj jeszcze, słuchajcie, królowa ma jeszcze ability, tu są jeszcze trzy freezy. Teraz się królowa będzie już odpalać. Ale tu scatter ubity, to są trzy gwiazdki. To są trzy gwiazdki. To są trzy gwiazdki, słuchajcie. Tu jest ogromna masa balonów. Co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło? Wow. Wow, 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 wow. Ależ mocarny atak. No i odrabiają straty. No i to teraz oni są na prowadzeniu. Mówiłem, tutaj ogórek nic nie znaczy. Tutaj w takiej wojnie ogórek nic nie znaczy. Teraz już dywizją prowadzi i to Polish Rangers będzie potrzebować setki w ostatnim ataku. I no. O, idzie od D strony, słuchajcie. Super Gianty, Super Gianty i Slap Wiedźmami. Wózek, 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 wózek już. Ach, nie w tym miejscu ten, ale i tak się przebili. Dobra, już się przebili. Dobra. Ale król złapany. Dobrze, dobry ten freeze, dobry ten freeze. Bo uratował króla. Wózek jedzie dalej. Wózek jedzie dalej. Karawana jedzie dalej, słuchajcie. Tylko tu to Single Inferno. Teraz C C wychodzi. No ten wózek już dalej nie dojedzie. Ten wózek już dalej nie dojedzie. Warden został. Warden został z tyłu. Tornado. Patrzmy, patrzmy. Królowa złapana. Ucieka spod topora. No ale Single Inferno zostały. No one nie są jakimś dużym zagrożeniem dla tych wiedźm, bo to jak gdyby wykończą te wiedźmy. Tylko żeby poszły do przodu. Tylko żeby poszły do przodu. Royal Championka niestety, no też już pada. Oj, ciężko może być, ciężko może być, chociaż tam jeszcze Yeti. I jeszcze królowa. Teraz Warden Ability dopiero użyte. E, wszystko na nieśmiertelności. Przebija się do T H, żeby przetrwało ten wybuch.
Aj, zginęły te szkielety, szkoda, bo było ich tam już naprawdę sporo naprodukowanych. No ale królowa się trzyma. Oj, teraz coś tutaj się przyhaczyło. Minuta do końca, mało czasu, mało tego składu na to, żeby tutaj zamknąć tą bazę. Nie będzie, nie uda się to. Nie, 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 nie. Nie uda się to, słuchajcie. Siemaneczko, Ancymonek. Nie uda się to i to jest ogólnie dość słaby atak, chyba najsłabszy w tej wojnie, więc... Więc to jest G G. To jest G G dla Dywizjonu, słuchajcie. To Dywizjon wygrywa tutaj, no chyba że tu by się jakiś ogór przytrafił. Chyba że tu by się nam przytrafił jakiś ogóras. Ale myślę, że tu będzie, tu będzie tak poprowadzony ten atak, żeby nie było żadnego ryzyka. Sądzę, że tu jest w rezerwie blimp, ewentualnie do podmianki. C C wyciągnięte, królowa ubija, ale to nie wyszło wszystko z C C. To jeszcze nie wyszło wszystko z C C. Teraz leci reszta. Teraz leci reszta i ten poison zachowany. Ale królowa tam walczy o życie. No i ability musiało zostać odpalone. A super miniony żyją. A super miniony żyją. No teraz już niestety albo stety. E, niestety dla broniącego, stety dla maestro. E, zostały spalone przez... Ale już jest po królowej. Chyba że freeze? Nie, odpuszcza. Odpuszcza. Jest po królowej. No i teraz będzie już ten faktyczny atak. No ale tu jeszcze potrzebne dziewięć procent. Tu jeszcze potrzebne dziewięć procent, chyba że ten slammer uderzy tak, że się aktywuje T H. Zaraz zobaczymy. No jak pójdzie na to Single Inferno, to tak się stanie, chyba że tych procent będzie na tyle. Tak, już się teraz aktywuje. Więc już idzie to na T H. Sfrizowane to błyskawicznie wszystko. Dwie gwiazdki są ugrane. G G. Dywizjon wygrywa. Dywizjon wygrywa ten pojedynek. E, tutaj było bez zbędnego ryzyka. Tutaj był atak na bezpiecznie. Tutaj miały być dwie gwiazdki. Dwie gwiazdki są. Na trzy chyba szans nie ma. E, tak mi to wygląda, chociaż trochę tych balonów jeszcze zostało, no ale nie mamy już żadnych speli. E, Multi Inferno na koniec, więc te balony będą szybko palone. E, tu jeszcze orzełek cały czas stoi, jeszcze Wiz Tower. No zobaczmy, no może, może? Kto wie? Kto wie?
Nie doceniłbym tego ataku. No Multi-Inferno stało, ale teraz smok, no nie, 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 nie. No smok zostanie ubity zaraz. Eee, nie ma, nie ma szans, żeby tutaj przetrwał. No i za chwilkę Warden, no i czas, oczywiście tak, oczywiście, że tak. Czas. Eee, Lord Noob, nie Lord, no to się zdarza. Ale G G. Zwycięstwo Dywizjonu po naprawdę fajnej, emocjonującej wojnie, obfitującej, no i w piękne ataki, i w troszkę takie mniej udane. Eee, no i ta trójeczka decyduje, dodatkowa trójka więcej, czyli dwa do trzech.